Hejka, witam Was na nowej serii Minecraft Bulid. No, Minecraft Bulid, czyli nie wiem, jak to się wymawia, ale będziemy w tej serii budować różne popularne budowle. I w tym odcinku zbudujemy portal do Netheru, który będzie po prostu ładnie ozdobiony. No dobra. Więc my sobie weźmiemy płaski świat. Poziom trudności normalny, chociaż jesteśmy na kreatywnym. I nazwa świata how to bully. Dokładnie. I teraz w sumie to pokojowe, żeby mi się nie spawnowały moby. I stworzymy sobie i już za chwilę zaczynamy rozgrywkę. Sorry, w ogóle jestem niewyspana. Mam jakiś dziwaczny tok mówienia, więc no. Także. Dobra, więc także zaczynamy. Dzisiaj zbudujemy sobie, tak jak już mówiłam, portal do Endu. Portal do Netheru, sorry, jejuś. Przepraszam, portal do Netheru miał być. Dzisiaj jestem bardzo niewyspana. Mój język normalnie płata mi figle. Więc no. Okej, mamy opsa. Na pewno będzie nam potrzebne to, to. Piasek dusz też będzie nam potrzebny. Ogólnie to ja jeszcze nie mam wersji Minecrafta 1.15. Ja mam 1.14.30. Ale mam nadzieję, że niedługo właśnie będę mogła sobie zaktualizować tego Minecrafta, bo jak na razie to tak trochę słabo. Okej. Jeszcze wezmę sobie, no, coś takiego do uzupełnienia. Na przykład jajo smoka. <clears throat> I myślę, że to już tyle mogłoby być. Chociaż ja bym jeszcze dodała taki płotek.
Nie wiem, po co mi będą potrzebne te płotki, po prostu, żebym już nie wracała do tego ekwipunku. No i jeszcze może właśnie cegły z brick. <clears throat> Także zaczynamy budować portal. Jezus, zapomniałam zapalniczki, niestety. I zapalniczkę myślę, że dam sobie zamiast tego płotka, bo w sumie nie wiem, po co on mi będzie potrzebny. Okej. Ja bym go teraz tu zrobiła tak, że zobaczymy, czy się odpali taki portal taki trochę krzywy. O, na przykład taki. No niestety taki się nie odpali. A szkoda, a szkoda. No ale przecież ze zwykłego też możemy zrobić portalu ładny portal. A czy taki się odpali? Tak, taki się odpali. Ten jest trochę bardziej szerszy od normalnego. I myślę, że zniszczę tutaj te właśnie rogi. I postawię tutaj schodki netherowe. I teraz oczywiście tutaj schodki. No i proszę, ładny portal. No w sumie jeszcze nie aż taki ładny, ale postaram się, żeby był. <clears throat> Bardzo Was przepraszam, chora troszeczkę jestem, ale to nie przeszkodzi mi w nagrywaniu odcinka. No chyba. Przez przypadek weszłam w Messengera, bo teraz wszyscy muszą mieć Messengera właśnie, żeby można było zadania robić. No ale dobrze. Czy ja tutaj położę... Tu... Dobra, ja jeszcze raz się przeteleportuję do mojego świata, bo przez przypadek się przeteleportowałam.
Okej, to było dziwne. Ja myślę, że najlepiej to tutaj zrobić piasek dusz. No wiecie, tutaj trochę takiego rozmachu. I tutaj będą właśnie te bloczuszki. On się nazywa Netherrack. Przepraszam Was za moją niewiedzę z Minecrafta, bo dawno już w niego nie grałam. Ogólnie do teraz jakby moją władzę przejęło Blockstar Planet. Także wiecie dlaczego. <clears throat> I tutaj damy właśnie, żeby był taki klimat, no. Co ja tu będę za dużo gadać? No widzicie, co widzicie, więc no. Następne to będą płotki. Płotki postawię tutaj, żeby się nie łączyły. Właśnie z tym, żeby się nie łączyły z tym schodkiem. I jest dobrze. Ok. Teraz jajo. Jajo bym położyła tutaj. <clears throat> I teraz tak. W netherowej twierdzy. Jejciuś. Weźcie mnie, bo normalnie zaraz zacznę tak seplenić, że nie wiem. Taki dzisiaj jest mój język. Dobra. Myślę, że można ozdobić tutaj, ale nie jajem. Myślę, że tym można spokojnie tutaj ozdobić, chociaż nie. Ja bym ozdobiła tym tutaj na podłodze, w sensie na ziemi.
I bym dała tam wyżej właśnie tą cegłę. Tutaj jeszcze półpłytki z cegły, ale nie wiem, czy one mi się przydadzą akurat, ale na pewno przydadzą mi się schodki z tej cegły. <clears throat> Ok. Ja bym tutaj dała, żeby to było tak, o właśnie. I tutaj by było właśnie takie coś, właśnie takie schodki. Tylko nie do wchodzenia na górę, po prostu takie dla dekoracji. Tak, dokładnie. Tutaj bym właśnie dała tą półpłytkę. Dokładnie. I schodek. No i oczywiście, żeby to tak nie wyglądało źle, to ja bym jeszcze tutaj dodała właśnie, no, takie detale. I myślę, że tutaj na czubku by się coś przydało dać takiego fajnego. Nie wiem, czy szkło to nie będzie za jasne. Ale dam po prostu ten płotek dam. I według mnie to by mogło już tak być, ale że ja bardzo nie lubię odpuszczać sobie pewnych rzeczy, to ja tutaj położę te płotki inaczej trochę. <clears throat> Albo chyba były tak samo, nieważne. <clears throat> Ja bym położyła jeszcze brodawki na ten piasek dusz. Neterowa brodawka, dokładnie. I ja bym właśnie położyła te brodawki tutaj. Tutaj nie ma chyba specjalnego piasku na brodawki, no właśnie.
No i spoko. I teraz mogę sobie zrobić screenka na miniaturkę, tylko żeby nie było tak niechlujnie, to ja chcę jeszcze załatać te wszystkie dziury, które zrobiłam przez przypadek tutaj. I uwaga, leci screenek. I pięknie. Także ja Was żegnam tym serdecznym akcentem. Jeszcze tutaj sobie wpiszę wschód, żeby był dokładnie, żeby było ładnie jaśniutko. I ja Was tym oto akcentem pięknym, jaśniutkim i przeładniutkim żegnam do następnego odcinka i cześć!